Merdające ogonem węże, czyli cieszące się szyje. Teoria potomków. Mogę zrozumieć to, że wąż składa się wyłącznie z ogona. Wiem dzięki wielkim uczonym, że człowiek to stworzenie dwunożne, nieopierzone. Coś zbiera informacje w czasie życia osobnika i spermy produkowane nie są takie same, lecz zawierają status chwilowy życia osobnika. Status chwilowy życia zaklęty i złapany w spermie. To przekazuje się na następne pokolenie. Czyli potomek z młodego ojca posiada jego cechy fizyczne, choroby, stan samopoczucia, dojrzałość i doświadczenie umysłowe, a potomek starego ojca jego zdobycze życia zarówno umysłowe, jak i choroby, jak i odporność czy słabości w czasie życia ojca. W jakim czasie potomstwo przenosi sukces i optymalną zdolność przetrwania? Czy z młodych rodziców, czy z dojrzałych, czy przejrzałych? Jaka faza długości życia rodziców przewidywana jest po zrobieniu potomka? Jak długo rodzice opiekują się potomkiem? Jaka jest długość życia potomka dla osiągnięcia bycia rodzicem? Te trzy długości wraz z licznością populacji podzieloną przez śmierć z różnych powodów decydują o korzystności potomka. Ponieważ najszlachetniejsi giną bezpotomnie częściej niż przeciętni, a najmądrzejsi są tchórzami, populacja zmierza do. Mieliśmy wiek złoty, a potem srebrny, a potem już po generałach, rządzą sierżanci, potem już nikt. Musi wtedy nastąpić zmiana jakości. To, co było wyznacznikiem i trendem, traci swój predykat na korzyść nowej, nieznanej lub niedocenianej dotychczas cechy czy ideału. Od teraz wąż nie ma ogona, a jedynie wyraźnie wydłużoną głowę. Jeśli zmianą jakości jest ilość potomków z większej na mniejszą, to populacja idealizuje jednostkę i ginie. Lub muszą wyginąć najbardziej wyidealizowane jednostki, aby dać szansę na nową zmianę jakości, nie popularyzującą poprzedniej. Ciało duchowe populacji nie pozwala na tworzenie się ideałów recesywnych, więc każdy następny ideał budowany jest pod kątem prostym w stosunku do poprzedniej zmiany jakości w tej populacji. Dopiero potomkowie wraz z ich odpowiednio zebranymi doświadczeniami rodzicielskimi potrafią wykorzystać nowe jakości, gdzie część potomków musi odpaść. To jednak nie śmierć decyduje o selekcji, ale samoistne wyciszenie się jednostki lub uzurpacja. Mądrość jest tu przeszkodą i czynnikiem hamującym ducha populacji. Asekuracja jest traktowana jako konstans. Strach też. Bardzo ważny jest natomiast status oczekiwanego cyklu życia jednostki. Oczekiwanego przez ducha populacji i inny zapewne oczekiwany przez samego osobnika, gdy świadom.
Świt, już poranne wstają zorze, rolnik już traktorem orze, pszczółka w ulu w wosk się tuli niczym córka do matuli. W garnku, wrzątku już pęcherze weszły w stan oswobodzenia, a amonit w sedymencie daje znak osamotnienia. I chlorofil już buzuje, dając czadu rodopsynie. Idą skrzaty pod grzybkami, zanim przejdą tędy świnie. Kromki się smarują masłem, w którym noże od niechcenia wycinają śniadaniowe rectum dictum, a we ziemia. Dzieci robią sursum kołdra i ziewają rozwydrzone. Znów do armat je zagoni nudny codzienności goniec. Słonko przeto coraz wyżej i odparowało rosy, z listków wiatr przeskoczył żwawo na górnika tłuste włosy. Ksiądz w nieszporach grzebie ręką, idąc w ślady zapomnienia. Mogli ludzie dobrzy męką ulżyć w tym celu grzebienia.